Cześć kochaneczki, widzicie zadowoloną mordkę, więc dzisiaj będzie odcinek o laniu betonu. Nie tylko prace budowlane jeszcze tutaj trwają, bo stawiają jakieś pomieszczenie gospodarcze, a dzisiaj będzie film oczywiście o czym? O pompie ciepła. I nie będzie tylko Karol, tylko będą też inne zadowolone mordki. Obiektem naszych westchnień dzisiaj będzie ten oto budynek, który widzicie za mną. Inwestorka tutaj troszeczkę się myliła w zeznaniach, bo mówiła, że raz to jest sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Podeszliśmy do projektu, nic nie znaleźliśmy, ale mamy tutaj też garaż w bryle, więc powiedzmy, że ten budynek jest maksymalnie do dwustu metrów kwadratowych. Budynek dwukondygnacyjny, wszędzie mamy podłogówkę, za chwilę Wam ją pokażę. Budynek wy, wy, wymurowany z betonu komórkowego, dodatkowo jeszcze przyjdzie tutaj dwadzieścia centymetrów styropianu grafitowego. Jeżeli chodzi o ocieplenie czapki, szczerze nie wiem do końca tutaj, co tutaj przyjdzie, ale pewnie, żeby spełnić najnowsze wytyczne, to będzie tutaj zapewne trzydzieści centymetrów piany tryśnięte na dach albo trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów wełny. Jeżeli chodzi o ten budynek i kończąc tak tą sekcję danych katalogowych ulubionych domów Karola, to zapotrzebowanie tego budynku w szczycie to około osiem i pół do dziewięciu kilowatów. Więc co będziemy montować? Co możemy montować? No możemy montować pompę ciepła Panasonic serii High Performance, ale nie małą jednowentylatorową, tylko dwuwentylatorową o zasilaniu trzyfazowym. Jeżeli macie podobny budynek, to zapraszam do oglądania, a my przenosimy się do studia, w którym dzisiaj będzie maszynownia. Zapraszam. Zanim, kochaneczki, dotrzemy do naszego studia, do Adrianka, Mariuszka i ładnie się z nimi przywitamy, to chciałem Wam pokazać, jak mniej więcej został zlokalizowany agregat. Agregat został zlokalizowany na takim postumencie, który wylał sobie tutaj klient. No i dodatkowo najprostsza opcja, jaka może być, został on postawiony na krawężnikach. Jest w takim miejscu, że nie będzie to przeszkadzało, jak się ta woda będzie rozlewać. E, widzę, że jest przygotowany nawet jakiś odpływ, ale nie wiem, czy on będzie używany. Dlaczego nie wiem, czy on będzie używany? Bo jeżeli chcecie, i zwracam na to uwagę, jeżeli chcecie, żeby woda z agregatu była odprowadzana w jedno miejsce i żeby nigdzie tutaj Wam woda nie kapała, tylko na przykład macie wyciągniętą rurę, macie gdzieś odprowadzenie dalej, albo macie gdzieś odprowadzenie, nie wiem, do rynny, macie gdzieś do studzienki burzowej, to wtedy należy te wszystkie otwory, które macie tutaj na dole, a popatrzcie, tu jest ich trzy albo nawet cztery i tutaj od boku macie dodatkowe otwory, wszystkie otwory należy zabezpieczyć, zamknąć je. Jest w zestawie w Panasonicu są takie gumy, którymi te otwory możemy zamknąć. Dodatkowo ta taca skroplin nie jest idealnie szczelna, tylko najlepiej by było co? Wrzucić taki agregat na dodatkową konstrukcję, która jest wyposażona w tacę do odpływu skroplin Dodatkowo wrzucić w urządzenie albo wrzucić w tą tacę skroplin dodatkową grzałkę i dopiero wtedy z czystym sumieniem można powiedzieć, że takie urządzenie będzie działać dobrze i to odprowadzenie wody będzie działać dobrze. W większości lokalizacji, których my robimy, nie robimy tych odpływów skroplin w jedno miejsce nie, i nie robimy, od, no nie robimy ogólnie odprowadzenia w jedno miejsce. Tak, Adrian już się z wami wita. E, dlaczego? Bo jest to nieco kłopotliwe i powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o oryginalne rozwiązanie, które jest dostępne z Panasonica, czyli konstrukcja plus taca skroplin, chyba oscyluje w granicach tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy złotych. Wygląda to tak, jest to dobre rozwiązanie, można by tu było oczywiście przykotwić jakąś konstrukcję, ale często gęsto powiem Wam, że te krawężniki są lepszym rozwiązaniem. Dlaczego? Można je posadowić na przykład na zaprawie, nie wiem dokładnie jak to tutaj wyglądało, ale można je posadowić na zaprawie, można je wypoziomować i generalnie taki krawężnik, nic się z nim po latach nie dzieje. Widzieliście nieraz, jak pokazywałem Wam filmiki z przeglądów, że na przykład taki krawężnik już ma dwa trzy lata, no i co może ewentualnie jakimś delikatnym nalotem bio, jakimś mchem i tak dalej się pokryć, ale nie, nie wiem, jakoś brzydko to strasznie nie wygląda, nie kruszy się i tak dalej. A jeżeli byście zdecydowali się na na przykład jakąś tańszą konstrukcję, najczęściej wykonana jest ona ze stali czarnej, nie jest ocynkowana i jest tylko malowana proszkowo. I powiem Wam szczerze, pewnie takie krawężniki wytrzymają dłużej niż taka najtańsza konstrukcja. Tyle jeżeli chodzi o odnośnie agregatu. Niestety dzisiaj chyba nie posłuchamy go w, w boju, w pracy, ale jest to bardzo podobne urządzenie, jak niejednokrotnie widzieliście i słyszeliście na naszych filmach, czyli bardzo podobne do T-Cupa dziewiątki i do T-Cupa dwunastki. A może wrzucę Wam na koniec, jak to urządzenie jest głośne, jak całość odpalimy. A teraz przenosimy się do studia, do kochanego Adrianka, do kochanego Łukaszka i oczywiście nie należy zapomnieć o kim? O Mariuszu. Lecimy. Jak się dzisiaj czujesz? Dawno cię nie było.
Zajebiście, mam kaca.
Widzowie cię... No ale to jest normalne.
Mam kaca.
Wiemy, że w robocie pijesz.
Dzisiaj jest co? Czwartek. Cztery dni picia w tygodniu.
<laughs> Dokładnie.
Dzisiaj odpoczywam.
I właśnie od takich fachowców, od takich fachowców prawdziwy hydraulik zależy nasza polska bytność.
Tak. Prawdziwy hydraulik musi się napić.
Czy jak to się tam nazywa. Co byś chciał nam powiedzieć odnośnie tej, tego montażu?
Nieważne. To mój... Zamontowałem kolejnego Panasonica.
No i jak jesteś zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony.
No bo tamci tych, tych dwóch to jednak nie są zadowoleni, nie chcą się przywitać z milionami słuchaczy.
Tych dwóch, tych dwóch, tych dwóch, oni, człowieku, oni nie, do kopania rowów się nadają.
Ileż można?
<laughs> A myślisz, że do czego ja ich zatrudniałem?
Szef, szef przyjechał i zdrowie, kurwa.
Jeden z Haiera, drugi z Rotenso. Ja nie wiem, ja nie wiem.
A ja z Volcano.
Yy, panie hostesso, co my tutaj w ogóle mamy? Wszędzie jest podłogówka?
Dwa, dwa rozdzielacze. Tak, dwa jest sto procent spod sto procent podłogówki, żadnego grzejnika, nawet drabineczki w łazience.
Co jest niezwykłego w tej podłogówce? Czyli nie chcesz mi powiedzieć, co jest niezwykłego. To jest coś bardzo niezwykłego, ponieważ jest tu niebieska rura, czyli coś, co widzieliście już setki miliardów razy. Ha, ha, ha.
No czyli powrót, powrót i powrót.
No.
Czemu, jak to działa?
No. Dwa powroty.
Dwa powroty, jak to działa?
Dwa minusy dają plus. A jeżeli chodzi o maszynownię, to wygląda ona standardowo i widzę, że klient tutaj się postarał, ponieważ zarówno podłoga, jak i ściana została wypłytkowana przed naszym przyjazdem, więc yy, gra i buczy.
Kurde.
Jeżeli chodzi o to, co my tutaj mamy, no to standardowo co? Mamy jednostkę wewnętrzną, jesteśmy akurat y, przy odpowietrzaniu. Tutaj widzicie, ile litrów na minutę przewala się przez to przepotężne urządzenie. Jednostka wewnętrzna, no, standardowa dla Panasonica. Jeżeli chodzi o dalsze rozwiązania, no to pod spodem na zasilaniu mamy zlokalizowany zawór trójdrożny z Afrizo. Powiem szczerze, jakoś falami tak pytacie, jaki to jest dokładnie model, więc zobaczcie sobie. A ja wam mówię, zobaczcie na e, filmie. I jest to o A V A Z V.
sto sześćdziesiąt trzy G cztery sześć osiem.
Nie, nie mów takich rzeczy. pięćset czterdzieści trzy czy jakoś takoś, na pewno już widzieliście, więc co ja wam będę to e, mówił. No i mamy tutaj zawór trójdrożny i on się przełącza albo na e, C O, albo przełącza się na ciepłą wodę użytkową.
Albo na hydrofor.
A za ciepłą wodę użytkową odpowiada co?
Tutaj zamontowaliśmy, że działa między hydroforem a bojlerem.
Bardzo dobrze. Więc to nie będzie inteligentny odcinek.
C O nie grzejemy. <laughs>
<laughs> Mamy tutaj standard, czyli bojlerek z Galmetu.
trzysta litrów, dwa i pół metra wężownicy.
Boiler.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Z rzeczy nadzwyczajnych mamy tutaj co? E, dlatego, że jest woda, jeżeli chodzi o ciepłą wodę użytkową, będzie ogólnie o wodę użytkową, będzie ona brana ze studni, dlatego mamy zainstalowany hydrofor. Widzicie, że wszystko jest nowe, jeszcze lśniące i dopiero co e, uruchomione.
Nie, poważnie. Poważnie.
Z rzeczy takich osprzętu dodatkowego mamy tutaj jeszcze wrzucone naczynie przeponowe, ponieważ łącznie z tym buforem wyszliśmy poza zakres, jaki oferuje nam i z jakim może współgrać to urządzenie i wbudowane naczynie przeponowe, dlatego mamy małe naczynie przeponowe na cele C O.
Jadę. Pompa
No i obok widzicie małe, małe, duże naczynie przeponowe na cele C W U, dwadzieścia pięć litrów.
Panie.
Dobrze mówię, panie Adrianie?
Nadciśnienie. Co?
Dobrze mówię, dwadzieścia pięć litrów, jeżeli chodzi o C W U.
Słucham. Tak, dwadzieścia pięć litrów i osiemnaście i plus jeszcze to.
No i nad czym Karol się zawsze spuszcza, jeżeli chodzi o naczynie od C W U?
Nad niczym. <laughs>
<laughs> Że mamy tutaj mosiężną belkę, a nie taką tylko niebieską, która wam skoroduje za dwa trzy lata.
To jest czerwona.
Nie jest niebieska, to jest czerwona, ty, o ty człowieku.
<laughs> Ale, ale ja mówię, że jakby była tutaj, to by była niebieska.
I, i ty, i ty, i ty mianujesz się szefem, a ty nie odróżniasz czerwonego od niebieskiego.
Milcz, kobieto, jak do mnie mówisz.
A.
I z rzeczy jeszcze magicznych, które tutaj mamy, popatrz tak.
Popatrzcie.
Tu jest korek, tu jest korek analny i tu jest jedna rurka, tu jest druga rurka.
Tu je korek.
Co to świadczy?
Ja się nie znam.
Ja też się nie znam, ale wydaje mi się, że ten bufor został zainstalowany na powrocie.
Ja to tylko, ja to tylko tak ze, ze schematu.
No. E, więc generalnie odpowietrzanko trwa. Dodatkowo co my tutaj mamy?
A?
Mamy jeszcze zabezpieczenia, które... O! Licznik energii elektrycznej. Popatrzcie, można będzie podczas przeglądu przyjść, popatrzeć.
Jest licznik energii, kurwa, słonecznej.
<laughs> Jądrowej. <laughs> No dokładnie.
To jest dyskoteka.
I będzie można zobaczyć, ile to urządzenie pożarło i czy, czy to, co pokazuje tutaj panel, będzie współgrać z tym. Rozumiem, że zarówno grzałka, jak i sprężarka jest puszczona przez.
Jo.
No i bardzo dobrze.
No oczywiście.
Siadaj pała. E, patencik, czyli z bufora wyprowadzone odpowietrzenie do e, belki bezpieczeństwa, po to, że jak cokolwiek wam się...
Ze spadem, żeby się odpowietrzało i tyle.
I jest bardzo <laughs> dobrze. Powiem wam tak, kochani, myśmy się dawno nie widzieli na robocie, bo Karola dawno nie było.
No tak, jak się dolary zarabia, na Malediwach się siedzi, to można.
Ameryka... Amerykańskie. E, kochani, dolarów niestety nie zarabiam.
Ja, bo euro, nie?
Euro?
O ilo?
Tak, euro jest bardziej w modzie.
<laughs>
E, miałem do chłopaków wpaść na robotę w dniu wczorajszym.
Szwajcarskie, bo wysoko znają.
Myślałem, że się y, robota była planowana na trzy dni, ale za szybko robią. I niestety było dwa dni. No i tą robotę też za szybko zrobili.
Jeszcze byliśmy w McDonaldzie, jeszcze byliśmy w McDonaldzie i mamy tu półtora godziny drogi.
Też było trzy dni i zrobili w dwa dni. Więc dlatego nie pokażę wam jednego montażu, bo nie nagrałem niestety dla nich filmu.
Jeszcze jest jasno! Zobacz. Jeszcze jest jasno.
Ale możecie pisać w komentarzach, żeby ten pan, oto tutaj widoczny, nagrywał jakieś filmy. Mogą być nie do końca takie, wiecie, poważne i tak dalej. Bo widzieliście to, że w komentarzach piszą: o, w końcu jakiś fajny film, w którym nie będzie Karola. Widziałeś to?
Nie.
A nie pisaliście, o, w końcu fajny film, w którym jest Karol, a nie ma Adriana. Ciekawe dlaczego. Ja nie wiem. No. Co chciałbyś jeszcze powiedzieć o tej instalacji? Co sprawiło ci największą trudność?
Yy, że było, że było tu całkiem przyjemnie. Wygodnie, choć niby jest ciasno, ale było fajnie.
Czyli lepiej jest robić, rozumiem, nie e, przeróbki obecnej już istniejącej instalacji, wywalania jakichś kotłów i tak dalej.
Nie.
Nie, nie lubimy tego.
Nie. Nie. Monotonność jest do bani.
Czyli lubimy bardziej instalować.
Lubimy wyrzucić piec, wynieść go półtora piętra do góry,
<laughs>
Po salonie?
po kafelkach, przez bramkę I wszystko zrobić od początku, jeszcze skuć tynk przed tym.
No i jeszcze najważniejszego mi nie powiedziałem. Patrzcie, tutaj na powrocie jest separator zanieczyszczeń i powietrza. I teraz już wiecie wszystko o tej instalacji. <laughs> Więc z tego miejsca żegnają Was Ferdynand,
Szefie, i powiedz, powiedz, że ty zmarnowałeś trzy godziny dzisiaj życia na nagranie tak głupiego, krótkiego filmu.
Józek. Na... Tak. Nie, ludzie tęsknią za tym.
No.
I przynajmniej teraz mogą się odnieść do tego, że mają podobny dom, tak? Mają zapotrzebowanie te, no, osiem i pół, dziewięć kilowatów.
I mogą liczyć, że w dwa dni się to zrobi.
Dokładnie. Wiedzą, ile to potrwa, w zależności jaka ekipa przyjedzie, czy prawy Twix, czy lewy Twix, no i, i już wszystko jest wiadomo. I już się wyjaśniło, co tutaj będzie na czapce. Ponieważ mamy tutaj, co?
Znaczy?
Matę. Więc będzie tutaj wełna. Kochani, byliście grzeczni, więc nagrywam dla Was agregacik, ale nie wiem, czy będzie cokolwiek słychać, ponieważ chodzi tutaj niestety pompa do betonu. Ale do odważnych świat należy. Może schowajmy się tak trochę bardziej tutaj za róg budynku. Powiem tak, na zewnątrz mamy obecnie piętnaście stopni, więc też agregat nie chodzi jakoś przepotężnie. Woda w instalacji jest zimna, ale niestety jest tutaj odgórne ograniczenie częstotliwości, więc ani wentylatory, ani sprężarka właśnie jeżeli chodzi o ograniczenie częstotliwości, nie będzie tutaj jakoś strasznie huczała. Urządzenie bardzo podobne konstrukcyjnie do T-Cupa, tak jak Wam mówiłem, i jeżeli chodzi o głośność, no to też będzie bardzo, ale to bardzo podobnie, bo mamy tą samą dokładnie sprężarkę. Jeżeli chodzi o jej instalację, to jak widzicie, jest ona tutaj wykonana w ten sposób, ponieważ klient na etapie budowy wykonał sobie przepust z rury z sto dziesiątki, no i e, było możliwe teraz włożenie od zewnątrz, od zewnątrz włożenie przewodów freonowych w to miejsce, gdzie stoi jednostka wewnętrzna, gdzie wisi jednostka wewnętrzna, tak żeby centralnie celowało to właśnie w przyłącza od jednostki wewnętrznej. Co warto na co zwrócić uwagę, żeby ta rura była najlepiej ze spadem na zewnątrz. Może być jej dowolna ilość, może być, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście metrów, ile potrzebujecie, tylko musi być to co? Prosty odcinek. Nie ma opcji takiej, że będziecie mieli gdzieś, nie wiem, o, tutaj idziemy sobie przez pomieszczenie, skręcamy, gdzieś tam skręcamy, potem takie e, przełożenie instalacji <laughs> przez taką rurę nie ma po prostu mm, możliwości. I drugie co, drugie, co jest bardzo istotne i bardzo ważne, żeby to wyjście instalacji, które jest do góry, najlepiej zastosować jedno kolano trzydzieści czy tam czterdzieści pięć stopni, żeby łatwo wyjść przewodami freonowymi. Jeżeli zrobicie z kolan trzydzieści nawet łuk dziewięćdziesiąt stopni i jest to tylko jedno, jed, jeden łuk, który jest do jednostki wewnętrznej, powiedzmy, że też jakoś damy sobie radę, ale najlepiej wedle wszystkich prawideł jest zrobić tylko jedno kolanko.
Dobra. Rozgadałem się jak zwykle. Już agregat nawet zwolnił, więc może Adrianek coś tam szperał. Panasonic to siła, Panasonic to dobroć, tylko tylko Panasonic i dlatego jestem w bluzie Rotensa. To mówiłem ja, Karolek. Do zobaczenia.